Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zabieramy Was 2 godzinki od Paryża do Szampanii, do miejscowości Troyes. Tutaj możemy przede wszystkim skupić się na trzech bardzo ciekawych rzeczach. Kuchnia francuska, gdzie możemy spróbować andouillette. Jest to taka kiełbaska typowo tradycyjna, taka z tamtego regionu. Do tego mamy kościoły, bazylika, katedra, no i przede wszystkim moda. W miejscowości tej na przykład znajduje się taka firma, która produkuje swoje ubrania, Lacoste. Zobaczymy, co nam się uda dzisiaj tutaj w tej miejscowości zwiedzić i sprawdzimy, czy warto się wybrać na jeden dzień. A więc zapraszam do oglądania.
Kochani, msza święta odbędzie się w kościele świętego Pantaleona, a w okresie renesansu w kościele tym kościół ten był parafią zamożnego mieszczaństwa, które nie omieszkało ozdobić go dziełami sztuki, obrazami, rzeźbami. Zobaczymy, jak on w środku za chwilę wygląda. Przed chwileczką właśnie został otwarty, więc chodźmy do środka.
Niektóre źródła podają, że w miejscowości obecnej budowli stał kiedyś kościół zbudowany z drewna i gliny. W 1189 roku wspomina się o nim jako o podległej miejscowości kościoła Saint-Jean-au-Marché. Jednakże dzielnica Troyes była dzielnicą bogatych kupców. Na początku XVI wieku dzięki darowiznom znaczących rodzin z Troyes mogła rozpocząć się budowa kamiennego kościoła. Prawie ukończony, częściowo spłonął podczas wielkiego pożaru w 1524 roku, który zniszczył 1/3 miasta. Kaplice południowe ucierpiały w niewielkim stopniu. Po 7 latach przywrócono im pierwotny styl, gotycki. Kaplice północne, które uległy całkowitemu zniszczeniu, zostały odbudowane w stylu renesansowym. Po wybudowaniu górnych części chóru dopiero w XVII wieku dobudowano transept i nawę. Piękne drewniane sklepienie wzniesiono w latach 1660 mniej więcej do 1675. Ostatecznie na początku XVIII wieku do nawy dodano przęsło i ukończono obecną fasadę w stylu klasycystycznym. Sam Panteleon nie jest zwykłym kościołem. Od czasu jego renowacji zgromadzono tam około 600 posągów z XVI wieku, pochodzących z zamkniętych wówczas instytucji religijnych. Niektóre z nich to prawdziwe arcydzieło, jednakże sam Panteleon jest również miejscem narodzin nowej sztuki witrażowej, inspirowanej renesansem. Aktualnie kościół jest prezentowany jako Muzeum Rzeźb z Troyes z XVI wieku. Żadne zdjęcie nie jest w stanie oddać wrażenia, jakie odnosi zwiedzający po przejściu do kościoła, wrażenia z otaczających go niezliczone ilości posągów, które w rzeczywistości znajdują się bardzo blisko siebie.
To my dziś na obiad taka kaczuszka, trochę ryżu, jakieś warzywka, do tego winko, oczywiście wasze zdrowie. No i co? Smacznego! <laughs> Dostałem lokalną porcję kiełbasy, taką tradycyjną tego regionu. Spróbujemy w ogóle, jak ona smakuje. Choć pachnie zachęcająco. <laughs> Pokażę wam, jak to z bliska wygląda. Nabiję sobie. Taka kiełbaska, że tak powiem, pachnąca lekko flakiem. Ale dobra, gdyby nie było. Bardzo dobra. No kochani, a co to ten, przede wszystkim co to ten andouillette cały, czyli ta kiełbasa tutaj, którą jedliśmy. Jest to przede wszystkim taka kiełbaska zawinięta w jelito, w którym są podroby wieprzowe lub ewentualnie cielęce. I nie każdemu to będzie smakować, bo ma to taki bardzo specyficzny zapach, aczkolwiek będąc we Francji nie zaszkodzi przynajmniej raz tego dania spróbować. Nie jest to na pewno coś, do czego ja bym osobiście wrócił. Wolę inne tego typu dania, a na pewno troszeczkę inną kiełbasę. Ta nasza polska jest taka troszeczkę inna, lepsza w smaku, wydaje mi się, aczkolwiek wybierając się gdzieś w dany region, warto spróbować chociaż ich tradycyjnych takich potraw, które mają tutaj, ale i przy okazji właśnie takiego wykwintnego dania, którym był właśnie andouillette, który miałem właśnie przy okazji tutaj spróbować. O kochani, pojedli, popili, czas na spacer z przewodnikiem. Co już mam słuchaweczki założone, takie małe urządzonko do podsłuchiwania tego, co tam przewodnik nam opowiada. I zwiedzamy miasto.
Zwróćcie uwagę na architekturę budynków. Zainspirowana wiejskimi domami we Francji, francuska architektura wiejska jest romantyczna z natury. Początkowo wywodzi się ze stylów romańskiego, normandzkiego i francuskiego gotyku, a także obejmuje francuski styl prowincjonalny i normandzki.
Idziemy teraz zobaczyć drugi kościół w tej miejscowości. Jest to kościół świętego Mikołaja. Nasz przewodnik, który nas zaprowadza, ma klucze, więc będziemy mogli zobaczyć ekstra jeszcze jeden kościółek. I mam nadzieję, że minimum bazylikę i katedrę, bo tam te witraże to jednak są bardzo, bardzo fajne. No.
Chodźcie do środka.
Kościół San Nicola może poszczycić się tym, że jest jednym z najładniejszych kościołów w mieście. To prawdziwe muzeum sztuk pięknych średniowiecza i współczesnego renesansu. Jego budowę rozpoczęto po pożarze w 1524 roku, a ukończono w 1590 roku. Kościół oparty o wał obronny otrzymał fasadę dopiero w połowie XIX wieku, kiedy to wał otaczający miasto uległ zniszczeniu. Znajdziemy tu kilka niezwykłych elementów rzeźbiarskich, a także serię XVI-wiecznych witraży wykonaną techniką grisaille, wzbogaconych złotymi elementami, które niestety uległy zniszczeniu na skutek upływu czasu. Galeria witraży pozwala jednak na ich eksponowanie w dużym formacie. Choć nie posiada ambulatorium, kościół San Nicola z dumą prezentuje trzy piękne ołtarze w płaskiej absydzie, wszystkie trzy ozdobne witrażami odnowionymi około 1900 roku. Jeśli dodamy do tego sąsiednie boczne witraże, otrzymamy przestrzeń wspaniale poświęconą pobożnej medytacji i artystycznej komplementacji. A teraz będziemy zwiedzać Bazylikę Świętego Urbana w Troyes. Bazylika w Troyes ufundowana została przez pochodzącego stąd Jacques'a Pantaleona. To właśnie też na jego cześć został nazwany kościół, w którym odbyła się polska msza święta. Inaczej papieża Urbana IV, któremu skąd inąd zawdzięczamy również ustanowienie święta Bożego Ciała. Jego pragnieniem było pozostawienie po sobie trwałego śladu, jak sam napisał, kiedy ciało ulegnie już rozkładowi. Budowę rozpoczął więc w roku 1262 w miejscu, gdzie niegdyś stał zakład szwedzki jego ojca. Sama historia budowy od początku była jednak dość osobliwa. Wszystko to bowiem przez fakt ulokowania kościoła. Tuż obok opactwa Notre-Dame aux Nonnains, co niemal od razu ograniczyło jego szerokie przywileje. Nadzorowany przez samego papieża projekt, ówczesna opatka potraktowała jego autokratyczne wtargnięcie na teren jej jurysdykcji. Punktem zapalnym dla tlącego się konfliktu było zagwarantowanie roku i 40 dni odpustu pielgrzymującym do znajdującego się w miejscu planowanej świątyni ołtarza. Aby dostąpić tej łaski, wystarczyło zjawić się tu w dzień świętego Urbana. Wystarczyło to również, aby doprowadzić opatkę do szału. Skoro nie mogła liczyć na pomoc przełożonych, de Pugy postanowiła wziąć sprawę we własne ręce i zniweczyć plan głowy kościoła. Pod osłoną nocy wysłała na plac kilku zbirów, którzy zniszczyli wszystko, co udało się do tej pory stworzyć. Świeżo poświęcony ołtarz, kapitele, kolumny itd. Co prawda, straty szybko udało się odrobić, ale to nie ostudziło zapędów kobiety. Kolejna niszczycielska kampania zakończyła się tu pożarem.
Ale to dopiero atak na papieskiego legata, arcybiskupa Tyru i biskupa Auxerre 2 lata później okazał się dla niej największym ciosem. Jej spisek bez trudu wykryto, za co Klemens IV ukarał ją ekskomuniką. Katedra Świętego Piotra i Pawła należy do grona najbardziej przeszklonych świątyń Francji. Jej wnętrze wypełnia aż 1500 m2 witraży, a spora ich część wykonana została jeszcze w XVIII wieku. Wielkie ambicje oraz położenie na linii ognia w konflikcie między Anglią i Francją sprawiło, że ostatecznie nigdy jej nie ukończono. Swój obecny kształt uzyskała dopiero w 1634 roku, stając się najdłużej budowaną gotycką katedrą w kraju. Obecna katedra w Troyes swymi korzeniami sięga czasów galo-rzymskich, czego dowodem są mury w podziemiach chóru, właśnie z tego okresu. Prawdopodobnie więc pierwsze biskupstwo założono w V wieku, a na jego czele stanął święty Lupus z Troyes, ten sam, który sprzymierzyć się miał z Attylą, aby uratować miasto przed atakiem Hunów w 451 roku i ten, który towarzyszył świętemu Gernanowi z Auxerre w Paryżu, kiedy to przepowiedział małej Genowefie, że zostanie świętą.
Chwila wytchnienia, trzeba siąść, bo nogi bolą. Mam nadzieję, że w sumie te dwa kościoły plus bazylika i katedra wam się spodobały. I jeszcze wybieramy się oczywiście do Muzeum Narzędzi, tylko że tam mamy za godzinę wejście, więc musimy sobie poczekać. No ale będąc już na tym etapie tutaj, nie zapomnij zasubskrybować, mój drogi widzu, polajkować i skomentować jakimś miłym słowem. A może coś Ci się nie podoba i możesz to również wypocić oczywiście w sekcji komentarzy na dole, więc nie przeszkadzaj sobie, komentuj.
No kochani, tak dla jasności, teraz właśnie już stoimy przed tym muzeum. Jest to muzeum narzędzi, w którym są właśnie przedmioty z XVIII i XIX wieku, które będziemy mogli właśnie zobaczyć, jak one wyglądały. Częściowo tutaj w gablotkach takich małych są też niektóre za mną, ale są też zdjęcia tego muzeum, które możemy tutaj zobaczyć obok. I sami zobaczcie właśnie, jak to muzeum ładnie wygląda. Najlepsze jest to, że ten styl francuski, ten architektoniczny tego budownictwa typowo francuskiego jest bardzo ciekawy. Najlepsza ciekawostka z tego jest taka, że w tej miejscowości jest coś takiego, że państwo dopłaca właśnie do takich budynków
I dopłaca to aż 50%. Żeby otrzymać takie pieniądze, a właściwie nie otrzymać, robione jest to w taki sposób, że to miasto płaci połowę właśnie za remont takiego budynku. Elewacji nie wolno ruszyć, dlatego też to w taki sposób dzisiaj możemy oglądać. No i przede wszystkim jest to takie troszeczkę takie klimatyczne i ładne, nie? Więc mamy teraz taką możliwość właśnie raz, że tego oglądać, to wszystko tak oglądać, to jeszcze właśnie... No są, no. Tak? To właśnie też możemy teraz tak sobie wszystko zobaczyć. Nie wiem, czy tu można, czy nie można, czy się można tam do góry wsadzić. A nie można, a czy można tak metr wejść, ale tutaj mamy tak możliwość troszeczkę zobaczyć sobie dziedziniec tego muzeum właśnie tutaj z góry. Do góry tam się nie pchamy, bo jest... O kurczę, przewróciłbym się. To co, kochani, nie przedłużając, zapraszam Was do muzeum. Jest to w sumie ostatnia część w tym materiale, więc zachęcam do tego, byście zostali jeszcze chwileczkę cierpliwie i wytrzymali aż do samego końca.
Nie ma nie tam są pistolet jakieś. Nie. Tata, tam jest coś innego. A zobaczmy tam. Ale najpierw nie pójdę sama. Tak, nie pójdę sama.
To już jest, kochani, wszystko w tym materiale. My oczywiście zostajemy jeszcze, żeby sobie zobaczyć na spokojnie resztę tych wszystkich przedmiotów, które się tutaj znajdują w tym muzeum. Nie zapomnij oczywiście zasubskrybować naszego kanału, drogi widzu, skoro dotarłeś do tego momentu, więc zachęcam Cię do tego, żeby to zrobić i spędzać z nami więcej takich miejsc, które Wam tutaj pokazujemy. Zasubskrybuj, polajkuj, skomentuj. No i co? Do zobaczenia w następnym materiale. Do zobaczenia i cześć!